Zespół Ton Lira działa przy Braniewskim Kole Polskiego Związku Niewidomych już od dziesięciu lat. W ubiegłym tygodniu członkowie zespołu świętowali jubileusz dziesięciolecia wspólnie z przyjaciółmi oraz dobroczyńcami. Nie zabrakło ciepłych życzeń, miłych słów i prezentów. Zespół powołała do życia Anna Stachowska-Malesa. To dzięki jej uporowi udało się nawiązać do warmińskich tradycji i utrzymać zgraną grupę.
Zespół powstał, pierwszy koncert dał dwudziestego trzeciego kwietnia w dwa tysiące trzecim roku. Tutaj właśnie w starostwie. Powołaliśmy ten zespół, no bo mamy dosyć sporo członków, osób, które ładnie śpiewają. Poza tym chcieliśmy, żeby przekazywali tradycje, żeby panie spędzały jakoś mile i, i czas. One nie mają czasu na narzekanie, na, na myślenie o chorobie, bo one muszą pomyśleć, jak się ubrać, co będą śpiewać, że muszą ładnie wyglądać. I, i, i wie pani, jeżdżą na różne przeglądy, festiwale, spotkania, imprezy nasze y, związkowe i w Olsztynie, i w różnych terenach. Także jeździmy, pod, nawet były za granicą w Usti, w Czechach. No oczywiście tradycje warmińskie podtrzymują poprzez stroje, poprzez różne śpiewanie piosenek warmińskich biorących udział w, wie pani, w różnych przeglądach i, i wydaje mi się, że przede wszystkim one się spełniają, te panie. Przecież one muszą się i nauczyć tekstu, muszą się i, i, i wydaje mi się, że poznają, bardzo dużo rzeczy zobaczyły ciekawych, masę ludzi poznały, zobaczyły, jak jest gdzieś indziej na tych przeglądach. Ja jestem z nich bardzo dumna.
Członkostwo w zespole to nie tylko wspólne świętowanie, to również sposób na życie.
No raczej przyjaźń, no może nie takie ścisłe przyjaźnie, ale koleżeństwo tak. Bo no lubimy, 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 no bo prawie trzy godziny siedzimy, <laughs> jak przyjdziemy w poniedziałek, dwie i pół, a jak trzeba to i trzy.
Lubicie czas ze sobą, panie spędzać, pa- państwo.
No i odwiedzamy się nawzajem w domach, czy robimy sobie majówki na działkach, także jest w porządku po mojemu.
Zespół spotyka się dwa razy w tygodniu. Podczas prób omawiane są nowe piosenki, przedstawiane propozycje repertuaru, ale i tak ostatnie słowo należy do kierownika muzycznego zespołu Dariusza Wileńskiego.
Dawaj, braniewiak.
Bardzo fajnie nam się razem pracuje. Jesteśmy naprawdę zgranym zespołem. Jesteśmy jedną wielką rodziną. Miło się zawsze spotykamy, a spotykamy się dosyć często, bo jest to dwa razy w tygodniu, w piątki i w poniedziałki. Także widzimy się dosyć często, no i oczywiście na wszelkich występach. Także prawie każdy weekend jest zajęty.
Na jakiej zasadzie dokonujecie wyboru repertuaru?
Każdy z członków przynosi jakąś fajną piosenkę, która się po prostu podoba. Proponuje, próbujemy zaśpiewać, posłuchamy. Jeżeli pasuje to członkom zespołu, jeżeli jest to naj-, najczęściej repertuar warmiński, ludowy albo popularny, tak wybieramy, pasuje, śpiewamy.
Żeby piosenka ujrzała już światło dzienne i mogła być zaprezentowana publiczności, ile trzeba ją trenować, ile trzeba ćwiczyć?
Oj, sporo, sporo. Jeżeli jest taka naprawdę fajna, wpada w ucho, no to trzeba kilka tygodni poćwiczyć, żeby naprawdę można było wyjść z tym i zaprezentować dla naszej kochanej widowni.
My ze swojej strony życzymy zespołowi i wszystkim jego członkom kolejnych dziesiątek jubileuszy w zdrowiu i radości.